Jeśli używacie telefonu z Androidem od niedługiego czasu, albo wręcz przeciwnie, nawet macie go już dłuższy czas, ale nigdy nie wgryzaliście się mocniej w ustawienia czy jakieś ukryte funkcje, to to wideo jest dla Was ze względu na to, że będę chciał Wam pokazać sporo przydatnych ustawień czy też funkcji, które gdzieś są zaszyte w samym systemie, które warto właśnie sobie odblokować albo po prostu ich na co dzień używać, aby po prostu to korzystanie z tego telefonu było lepsze, bardziej płynne. Także mam nadzieję, że materiał ten Wam się spodoba. Jeśli tak będzie, to gorąco Was zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrybowania kanału, aby nie przegapić żadnych nowych odcinków. Jeśli chcecie używać waszego telefonu również w poziomie, to polecam Wam włączyć tę opcję, a mianowicie włączyć tutaj poprzez przytrzymanie, aby można było obracać wszystkie ikony niezależnie od tego, w jakim trybie jesteście, dzięki czemu będziecie mogli korzystać w ten sposób z waszego telefonu. Jeśli macie Samsunga i uważacie, że kolory, które wyświetla ten ekran, są przekłamane i nie podobają Wam się, to można to w prosty sposób zmienić. Wystarczy, że wejdziecie sobie w wyświetlacz, a następnie przejdziecie do zakładki tryb ekranu i zmienicie na naturalny, dzięki czemu same te kolory po prostu nie będą aż tak mocno podkręcone. Włączcie sobie również te opcje w ustawieniach, jeśli nie chcecie, aby ktoś czytał wasze powiadomienia czy wiadomości na ekranie telefonu. Wystarczy wejść tutaj w tą zakładkę, ukrywaj zawartość, dzięki czemu już nikt nie podejrzy do was, dzięki czemu nikt już nie podejrzy SMS-a, który otrzymaliście i był wyświetlony na zablokowanym ekranie. Jeśli chcecie, aby bateria w waszym telefonie wytrzymywała dłużej, to jest ku temu wiele opcji. Nagrywałem o tym osobny film, natomiast taką najprostszą jest to, żeby nie używać trybu jasnego, tylko tryb ciemny, ze względu na to, że te ekrany OLED, które są montowane w tych najnowszych smartfonach, mocno obciążają właśnie samą baterię, dlatego taka prosta zmiana już powinna poskutkować tym, że już trochę dłużej ten telefon będzie nam wytrzymywał. Jeśli chcecie zabezpieczyć wasz telefon przed zhakowaniem, to polecam wam wyszukać opcji w ustawieniach automatyczna blokada i po wejściu w tą zakładkę wystarczy, że zjedziecie sobie na sam dół, automatyczna blokada i ją włączycie, dzięki czemu będziecie mieć dodatkową warstwę zabezpieczeń, która spowoduje, że nie będzie łatwo dało się zhakować waszego telefonu, czy po prostu na niego włamać, także warto mieć to włączone. Jeśli boicie się tego, że ktoś was może podglądać i aparat może działać bez waszej zgody, to wystarczy, że wejdziecie sobie w jego ustawienia, klikacie info, następnie zjeżdżacie tutaj, bateria i możecie zmienić, żeby jego działanie tej aplikacji, czyli aparatu, było po prostu ograniczone i nie będzie ono mogło działać w tle, tak jak przy tych nieograniczonych ustawieniach, także warto właśnie sobie również to zmienić. Jeśli nie chcecie, aby wasz telefon udostępniał numer waszego telefonu jakimś firmom czy innym portalom, to polecam wam wejść w ustawienia, zjechać sobie do zakładki z kontem Google, wszystkie usługi, autouzupełnianie, udostępnianie numeru telefonu i powinniście mieć właśnie wyłączoną tą opcję. Jeśli chcecie mieć pewność, że odinstalujecie w całości daną aplikację i nie pozostaną żadne dane, to nie usuwajcie jej w ten prosty sposób z tego menu, tylko wejdźcie sobie w info, możecie wejść w zakładkę pamięć, wyczyść dane, Następnie usuwacie te dane, które zgromadziła właśnie ta aplikacja i dopiero wtedy polecam Wam odinstalować i ten sposób zagwarantuje Wam to, że nie zostaną żadne śmieci właśnie na Waszym telefonie. I szczególnie to się przydaje w momencie używania jakiejś aplikacji do mediów społecznościowych, które gromadzą bardzo dużo różnych tymczasowych plików. Jeśli chcecie zwiększyć prywatność i bezpieczeństwo Waszych danych, to możecie sobie wejść w ustawienia, lokalizacja, a następnie usługi lokalizacji i wyłączyć skanowanie Wi-Fi oraz skanowanie Bluetooth, tak aby telefon ten nie nawiązywał tychże połączeń, dzięki czemu raz oszczędzicie trochę baterii, a dwa zwiększycie prywatność waszych danych. Jeśli nie chcecie, aby wasz telefon zbierał za dużo informacji o was, a następnie personalizował pod to reklamy, to polecam wam wejść w konto Google, a następnie personalizuj na podstawie udostępnionych danych, dzięki czemu jak sobie wyłączycie wszystkie te opcje, to te reklamy nie będą dla was personalizowane, także warto sobie to też ustawić właśnie na szaro. Jeśli denerwuje was to, że asystent Google cały czas może was podsłuchiwać, to można go w prosty sposób wyłączyć, a mianowicie wyszukujecie sobie aplikację asystenta, przytrzymujecie ją, wchodzicie w ustawienia, OK Google i tak naprawdę musicie mieć po prostu tak jak ja zaznaczone to na szaro, czyli jest ta usługa wyłączona, w związku z tym telefon nie będzie reagował na OK Google, dzięki czemu tym samym nie będzie cały czas po prostu was nasłuchiwał. Jeśli też was to irytuje, jak robicie sobie zrzut ekranu, że cały czas zapisuje się on w pamięci, a chcecie po prostu go od razu komuś wysłać i tyle, to możecie to w prosty sposób zmienić, a mianowicie wchodzicie sobie w tą zakładkę, następnie klikacie tutaj, przytrzymujecie i zaznaczacie tą opcję usuń po udostępnieniu, dzięki czemu jak wyślecie komuś takiego screenshota, to on nie zapisze się w waszej galerii, nie będzie jej zaśmiecał, zabierał pamięci, tylko od razu się po prostu usunie. Jeśli mieszkacie w Polsce, to możecie śmiało wyłączyć również tę opcję, która jest domyślnie włączona. Wyszukujecie sobie w ustawieniach alerty o trzęsieniach ziemi i następnie możecie je po prostu wyłączyć, no bo raczej u nas się nie przydadzą. Polecam Wam mocno również wejść w ustawienia, bezpieczeństwo i systemy awaryjne i zaznaczyć tę opcję o ostrzeganiu o nieznanym urządzeniu śledzącym, dzięki czemu jak jakieś urządzenie zaczęłoby Was śledzić, od razu otrzymacie powiadomienie, także jest to opcja, którą powinniście od razu włączyć. I jest też fajna opcja, a mianowicie wystarczy, że przytrzymacie sobie zablokowany ekran, przejdziecie od razu do tapet i tutaj możecie bardzo mocno sobie skonfigurować, jak ma wyglądać właśnie Wasz zablokowany ekran. Opcji jest naprawdę bardzo dużo i w prosty sposób można na przykład sobie dodać widgety związane z baterią, kalendarzem i to wszystko robicie właśnie z tego miejsca bez wchodzenia w jakieś większe ustawienia. Jeśli chcecie przyspieszyć Wasz telefon, to polecam Wam wejść w ustawienia, a następnie wyszukać opcji związanej z animacją i włączyć ograniczenie animacji, dzięki czemu Wasze apki nie będą się w ten sposób wczytywać, tylko po włączeniu właśnie tej opcji od razu one będą się ładować. To ewidentnie wizualnie przyspieszy ładowanie się samych aplikacji. Polecam Wam mocno również wejść sobie w opcje związane z programistami. Wchodzicie sobie w informacje o oprogramowaniu, wyszukujecie tego w ustawieniach, a następnie kilka razy klikacie w numer wersji.
I został włączony tryb programisty i od teraz możecie sobie wejść właśnie w te ustawienia, one są na dole. Następnie na samym dole włączacie sobie animację przewidywanego przejścia wstecz, dzięki czemu od teraz będziecie właśnie mogli korzystać z tej fajnej funkcji. Jeśli chcecie otrzymywać powiadomienia za pośrednictwem latarki, tak aby sygnalizowało to szybciej nadejście SMS-a, abyście nie musieli oczekiwać odpowiedniego dźwięku, to wystarczy, że sobie wyszukacie powiadomienia flash, a następnie powiadomienia świetlne w zakładce związanej z dostępnością. Wchodzicie tutaj i możecie sobie tutaj włączyć, czy ma być to powiadomienie za pośrednictwem właśnie lampy błyskowej, czy za pośrednictwem światła na ekranie. Choć oczywiście jeśli nie chcecie aż tak mocnego, to może lepszą opcją będzie powiadomienie za pośrednictwem samych aplikacji, które będą tutaj błyskać na żółto. Jeśli chcecie zwiększyć bezpieczeństwo i prywatność waszego telefonu, albo chcecie po prostu, aby osoba, której konfigurujecie telefon, nie nabroiła, bo na przykład jest starsza i już troszeczkę nie ogarnia, to polecam wam włączyć Google Play Protect, ze względu na to, że ta opcja już w pewnym stopniu pozwoli na to, aby nie zainstalować wszystkiego, co będzie nam proponowane, tylko będzie to po prostu sprawdzane. I jak widzicie, od razu system jest w stanie wychwycić aplikację śledzącą. Tutaj akurat jest to specjalnie zrobione na potrzeby filmu, natomiast sama ta funkcja od razu to wykrywa, więc to naprawdę działa. Jeśli chcecie przyspieszyć wczytywanie się samych aplikacji i ładowanie samych animacji, to polecam Wam wejść w ustawienia, opcję programisty, a następnie zjechać na prawie sam dół i wyłączyć całkowicie albo zmniejszyć do 0,5 wczytywanie się samych aplikacji, dzięki czemu wizualnie Wasz telefon po prostu przyspieszy. Jeśli też Was to irytuje, że przyciśniecie przypadkowo boczny przycisk zasilania i od razu włącza się asystent, to można w prosty sposób to zmienić i polecam Wam to zrobić. A mianowicie wchodzicie w ustawienia, zaawansowane funkcje, przycisk boczny i tu możecie szybko zmienić, aby nie obudził nam się Bixby, czyli ten asystent, tylko na przykład było to menu wyłączania. Sporo osób po zakupie nowego, świetnego telefonu z kapitalnym ekranem nie zmienia sobie rozdzielczości na maksymalną, którą oferuje dany smartfon, a szkoda, no bo jednak za to płacimy. Dlatego warto sobie tutaj wejść w rozdzielczość ekranu i zaznaczyć, żeby była to maksymalnie najlepsza z największymi wartościami ta rozdzielczość, bo domyślnie może być na przykład ustawiona ta pośrednia albo nawet jeszcze ta gorsza. W związku z tym wszystkie te treści nie będą aż tak dobrze wyglądały jak w tej najlepszej. Jeśli chcecie trochę zaoszczędzić baterii, bo szybko Wam schodzi, to polecam Wam wejść również do ustawień wyświetlacza i funkcji związanej z wygaszaniem ekranu i zaznaczyć sobie, żeby był tutaj brak, bo niestety w momencie uruchomienia tych pozostałych funkcji cały czas ten telefon będzie mielił po prostu te kolory czy różnego rodzaju obrazki w tle, przez co sama ta bateria będzie szybciej schodzić, także polecam Wam mieć to wyłączone oraz również polecam Wam wejść w zakładkę z Always on Display i ewentualnie mieć to nawet włączone, tak żebyście mogli korzystać z tej funkcji, ale możecie spokojnie wyłączyć tapetę ekranu blokady, tak aby nie marnować po prostu samej tej energii. Jeśli chcecie mieć szybki dostęp do waszego telefonu, to fajną opcją, którą można sobie włączyć, jest funkcja podnieść, aby wybudzić, dzięki czemu jak macie to włączone, to od razu po wzięciu telefonu do ręki on nam się wybudzi. Domyślnie to może być w niektórych modelach wyłączone, więc warto sobie to po prostu zmienić. Część osób korzystająca z Samsunga jest zirytowana tym bocznym paskiem, który tutaj nam się wyświetla, dlatego polecam Wam wejść tutaj, wyświetlacz, a następnie zjechać tutaj na sam dół i zaznaczyć panele, a raczej wyłączyć panele przy krawędzi, dzięki czemu nie będzie już po prostu tej opcji. A jak już mówimy o samej baterii i jej lepszym wykorzystaniu, to można sobie wejść w ustawienia, bateria, a następnie kliknąć ochrona baterii i tutaj zaznaczyć, aby było to adaptacyjne, dzięki czemu sam telefon będzie uczył się naszych przyzwyczajeń, kiedy najczęściej go wykorzystujemy i na przykład w nocy dopiero nad ranem będzie doładowywał telefon do fulla, albo w ogóle możecie zaznaczyć maksymalną ochronę tej baterii, wtedy telefon nigdy nie naładuje się do 100%, co uważam, że może być lekką przesadą, ale też najbardziej ochroni po prostu tą baterię. Sporo osób kupuje drogie telefony, a nie wykorzystuje w pełni ich możliwości i komponentów. Na przykład mając takiego Samsunga, fajnie jest sobie włączyć funkcję Dolby Atmos, aby jak najlepsza była ta jakość dźwięku, zarówno w normalnym użytkowaniu, jak i w grach, bo jak widzicie, domyślnie niestety jest to wyłączone, więc warto sobie od razu to zmienić. A jeśli irytuje Was wbudowana klawiatura w waszego Samsunga albo inny telefon z Androidem, to polecam Wam wejść w zarządzanie ogólne, następnie klawiatura. Tutaj macie możliwość zmiany samej tej klawiatury. Jak widzicie, ja mam klawiaturę z Samsunga oraz Microsoft SwiftKey. Ja ją pobrałem z sklepu Google, jest naprawdę bardzo fajna, chociaż oczywiście można na przykład pobrać Gboard od Google'a, która też jest naprawdę dobra i oferuje bardzo dużo opcji. Natomiast Microsoft SwiftKey oferuje też sporo opcji związanych ze sztuczną inteligencją. I to w zasadzie tyle. Jak widzicie, jest tutaj naprawdę sporo różnych fajnych funkcji, z których warto na co dzień korzystać, dzięki czemu używanie tego telefonu będzie po prostu lepsze, bardziej komfortowe w codziennych warunkach, bo będziecie mogli wykonywać pełno rzeczy po prostu szybciej albo w bardziej intuicyjny sposób. Jeśli ten materiał Wam się spodobał, to gorąco zachęcam do subskrypcji kanału. Trzymajcie się, cześć!